Tak gdzieś pewnie w pół do siódmej. Tak, w pół do siódmej już na oborze. Poobrządzane, jesteśmy u Galway. Siano dostały. Bardzo siekiera zatępie. Tak, tempa. Możecie mi powiedzieć, jak naostrzyć siekierę? Jakieś dobre rady? Chyba że to w okolicy Łukowa ktoś dobrze wyrabia siekiery, bo to bardziej trzeba wyrobić. Bo ostrzyć ogólnie próbowałem, nie? Co prawda na diaksie, ale trochę ścieniowałem, wiadomo, ale kanty wywinęłem. No może ręka trochę dojdzie do wprawy, to będę próbował, może na krajzedze tam mam tarczę założoną zawsze do ostrzenia, taką ostrzałkę. Nie wiem, spróbuję powoli chłodzić i wywiję ten, ostrzyć, nie wiem, możecie mi doradzić. Jakieś rady się może przydadzą, zawsze mogę skorzystać, tak? Dobra, trzeba dzisiaj przynieść ciepłej wody, zrąbane mają do picia. A dzisiaj pierwszy raz mamy szron. Tak zimno. Zimno w ręce. Nawet krowy siedziały pewnie w budzie. Nie dość, że sople są, to patrzcie. Zima przyszła, ja to niezwyczajny jestem. Jak było na plusie, teraz na minusie. Dajcie spokój. Zimno. Zimno. Tu galoje mają zasłonięte. To im to widzę nie przeszkadza. Ale na oborze te dwie sztuki już nie dały sobie zasłonić, bo obrywały. A patrzcie, i też musi na dworze były. Czy jest cieplej? Śrutę sobie jedzą. Zimno mają, zimno. Woda też u nich woda bardziej zamarza niż u Galway. Tu bardziej wieje. Tu bardziej wieje, bo to przestrzeń odkryta. Tam prędzej, bo zakryte dół mają. Kiedyś zawsze tu pryzma była, nie? To było cieplej. A ogólnie w oborze już zaczynają kasłać. Także też niedobrze, bo sztuki kaszną. U mnie, jak wiecie, jest zimny chów od no już od tak 2-3 lat już jest zimny. Jeszcze w 21 roku były okna wkładane. Chyba już w 22 bez jednego. A teraz nie mamy wcale okien. Po pierwsze, dlaczego nie mamy wcale okien? Tak, głównym powodem tego, że jest w sumie lepiej teraz, jest mniej wilgoci w oborze. Bo kiedyś była naprawdę duża wilgoć, kiedyś było trzymane zboże na górze i strasznie izolowało to, że była wilgoć. Najgorzej to, że mury są z bloczka i bardzo lubiały wilgoć.
Tak. Po zakupie pewnych sztuk od handlarza, no zaraziliśmy się grzybicą, której nigdy nie mieliśmy na biedę, no i ona to w oborze była, tak? Teraz mamy w sumie mamy spokój, nieszczepione te sztuki, to teraz ocielaki. Ale mam wrażenie, że coś jakby jeszcze na skórze jedna sztuka coś miała. Ale jak na razie nie szczepimy, myślę, że to im przejdzie. Popryskałem tym jeszcze specyfikiem, co miałem od weterynarza. Także zobaczcie, jak ciepło chodzi. I w sumie do tej pory były nawet drzwi otwarte. Żeby było tak samo jak na dworze, mają te sztuki. Ale patrzcie, gdzie zasłonięte już mają przed zimnem. Dzisiaj rano zasłanialiśmy im, bo wcześniej to folie jadły. A teraz jest zimno, to już patrzcie, folii nie ruszają. Czyli w dzień im odsłonić. No i jeszcze zaleta tego jest, tak. Problem z wilgocią zniknął i problem z grzybicą zniknął w sumie. No szczepić było trzeba od grzybicy. Nawet było, że trzeba było 3 razy w tamtym roku. Ale myślę, że w końcu te grzybice z obory wygonię. No jak widzicie, biele. Posypuję kredo, tak. No może to jest za mało, ale no, staramy się jak możemy. No i teraz w sumie chyba to na plus. No i też szyb nie wybijają, tak? Kiedyś jak były szyby, to potrafiły szybę wybić. Idziemy z wodą oraz potrafiły bawić się oknami, te wszystkie, bo to okna plastikowe. No i te wszystkie uchwyty plastikowe to powyłamywały, więc no, jak nie ma teraz okien, jest, uważam, że lepiej. Bardziej jest przewiewnie. A my idziemy ciepłej wody wlać. To mam wodę z domu. No i mamy ciepłą wodę. Jesteśmy w drugiej części filmu. Znajdujemy się na działeczce. Czy ja ty... No odpalaj. No babcia tnie, ja układam wóz. Działamy! My dzisiaj jesteśmy właśnie na łące ojca. Taka trochę zaniedbana łąka. Myśmy tej łąką się nigdy nie interesowali. Ale teraz trochę zapasy nam się drzewa kończą. Siedzę w domu. Mamy czas, nie babcia? No to przyjechaliśmy trochę uprzątnąć. Tu mamy trochę grubego. Jakieś tam drzewo liściaste. Tu trochę mamy gałęzi. Gałęzie pewnie jutro będziemy zwozić. Tu mamy ojca łąkę. Widać, suchy rok jest. Bo tu powinna woda stać w normalnym roku.
Tutaj zawsze była woda i tu krzaki rosły, tego się nie kosiło.
Dlatego krzaki rosły. To taki bardziej szuwarek tam rośnie, nie? No trochę ja to kusiłem. Trochę próbowałem tu orać właśnie na tej działce. Ale trochę ta łąka taka zaniedbana ogólnie. Chyba tak sobie pomyślałem, że jak uprzątniemy łąkę, trzeba glebogryzarkę wziąć i przeciąć Łąkę i może podsiać, gnoju dać, podsiać. Zawsze te parę ary łąki by było. W suchym roku to wiedzie, bo w mokrym to raczej traktorem nie wiedzie. Znaczy nie znaczy się, bo się nie da wjechać. Ale jak suche lata, to coś by było. Tak sobie myślałem, czy może zrobić bo grezarko i sorgo w połowie maja, w czerwcu. Dobrze by rosło na materii organicznej, tylko nie wiem, jakie tu pH tu trzeba by... Tutaj to już by trzeba robić próby glebowe. W sumie nie wiem, na czym to się oprzeć. Tu jest inna gleba niż tu w budynkach u mnie. Sitowie ten rzeczny, czy jak to się nazywa, no ale tu jest miękko, tam w połowie jest twardo, to tak dorowka, to dużo to nie ma. Z parę ary będzie dosłownie między kijkami i tyle. Także taka łączka, dzisiaj taka praca. Uprzątniemy tutaj tę łączkę i będziemy inne łąki podcinać. Już chyba w tym roku nie będziemy lasu podcinać. Jak trochę się zrobi cieplej, to trzeba ziemię wozić. I także praca w gospodarstwie, coś tam się robi zawsze, nagramy. Kamery na głowę nie biorę, bo ja w sumie mało się ruszam, to nie ma co nagrywać, nic ciekawego się nie dzieje. Co, noszenie gałązek i tyle. O, trochę czubem starać. Czubem mówię.
Bateria pada.
Tak.
Mhm. Bateria.
No to... Kupiłem taki najtańszy olej do prowadnicy. No i najśmieszniejsze jest to, że on mi zamarzł. Wcześniej używałem, gdzie to jest, o tego. No ten nie zamarzał. A kupiłem ten i ten zamarzł. A do silnika nie wiem, taki stosuję.
Dobra. Susza. Susza w zimę. Także piątka poszła przez sezon letni, jesienno-zimowy. Ale sok wiśniowy fajny. Ja to lubię wiśnie. Gdzie to ja to mam zaznaczone? Tu. Na oko robimy, nie? Żeby szybciej piłę zatrzeć. Łatwo. Dobra, będzie tyle. Wszystko nie upłuczę i będzie git, nie? Pocieknie. Fajna, fajna, fajna do mieszanki ten koso był, ale tu cieknie. A, bo nie dokręcam. Jest pobulgota.
Idziemy.